No to siemano, witamy ponownie. Stwierdziliśmy, że jeszcze sobie tak pogadamy.
Pogadamy z wami, bo się fajnie gada i przypomniał nam się właśnie fajny temat odnośnie różnic, dlaczego na przykład mieszkamy na wsi, gdzie jest drożej.
Tak, gdzie jest o wiele drożej niż...
O wszystko jest drożej niż w mieście, które jest od nas tam 10 km.
Tak.
W dużym mieście, no bo Haga jest olbrzymim miastem. No to mów, jakie jest z twojej perspektywy, dlaczego byś nie chciała mieszkać w dużym mieście, albo chciała?
<laughs> Dlaczego? Nie, nie ma czegoś takiego, że chciałabym mieszkać w dużym mieście. Absolutnie. Jesteśmy już tutaj no chyba z 7 lat w tej naszej wiosce.
Na wsi. No.
<clears throat> Nie ma tutaj w ogóle... No dobra, korki to są tylko takie, że jak ludzie wracają z pracy, czy jest to mniej więcej godzina czwarta, piąta, no to tutaj jest sznureczek auta, ale on się bardzo szybko rozładowuje. Oprócz tego jest w ogóle cisza i spokój. Nic się tutaj nie dzieje, nie chodzą tutaj, nie podpalają na przykład samochodów, jak jest w Hadze, bo to się często gęsto zdarza.
Tak się słyszy bynajmniej, bo my nie wiemy tak z doświadczenia, bo tam nie mieszkamy, ale niby gdzieś tam, albo czytamy gdzieś tam w wiadomościach, no, że tak się dzieje podobno.
Znaczy ja to słyszę od znajomych, słyszę, że są takie sytuacje. No zresztą to mało szukać, jak były właśnie te wybuchy w polskich sklepach w tym roku.
Ale szczerze ja też nie wiem, wiesz, bo każdy medal ma dwie strony, nie wiadomo, czy ktoś tam coś tam.
Ale a znaleźli tego gościa, co podkładał ładunki pod te sklepy?
No, niby tam znaleźli, a ja wiem, kogo oni tam znaleźli. Co mnie to obchodzi?
Kogoś znaleźli. W każdym razie byliśmy kilka razy na samym centrum Hagi. No to powiem wam, że po prostu tam jest tak strasznie tłoczno, że no mnie to nie odpowiada. Mnie to nie odpowiada, ja wolę ciszę, naprawdę spokój, gdzie ja mogę na spokojnie pójść, przejść się, a nie, że ja muszę co chwilę ludzi wymijać. <clears throat> I jest po prostu mega tłok. Nigdzie się nie dostaniecie. Każdy na was po prostu wchodzi. Wszędzie trzeba uważać. 5000, kurczę, rowerów jedzie. No jest po prostu jak dla mnie dramat.
Dobra, spoko, tylko zauważ, że niektórzy takim rzeczy nie przeszkadzają niektórych.
No, są tacy, co lubią.
Jak przyjeżdżałem na przykład z dużego miasta, my przyjechaliśmy z Legnicy, to jest dosyć małe miasto. Zawsze to była taka 100 tysięcy niecałe, zawsze to była taka wioska zabita deskami bardziej. Bliżej było tam wszędzie do Kunic, do Bartoszowa obok niż do Wrocławia.
Było.
I my też nie lubimy takiego dużego miasta. Gdybyśmy byli pewnie z Wrocławia, z Poznania, czy gdzieś urodzili się w Warszawie, to pewnie dla nas Haga to byłaby jedną dzielnicą Warszawy.
Ale są ludzie, którzy na przykład...
Tak mówię, czy nie?
No tak, no tak mówisz.
No tak by było. Pewnie byśmy mieli to gdzieś. No, w teorii.
Ale są ludzie, którzy na przykład pochodzą z małych miejscowości i właśnie chcą do dużego miasta, żeby zobaczyć, co się dzieje.
Mhm.
Bo jest tyle możliwości, bo imprezy, bo sklepy, bo to, bo tamto. No nie wiem, na nas to po prostu nie jara. Ja wolę sobie raz na jakiś czas móc pojechać właśnie do Hagi, tam sobie...
Nas to właśnie nie jara, bo my mówimy ze swojego punktu widzenia, a nie za wszystkich.
No tak. No nie, absolutnie nie za wszystkich.
No.
Każdy lubi po prostu co innego.
Dla nas są takie właśnie plusy, minusy. No, plusy, na pewno minusy dużych miast to są właśnie tłok. Często się mieszka, wiadomo, ceny są trochę niższe mieszkań, ale to też się tyczy, że się mieszka trochę w gorszych dzielnicach. Znaczy nie na przykład holenderskich, polskich, czy bardziej wiadomo, że są to dzielnice jakieś mieszane.
Bo ciężko o dobrą. Mieszane.
I czasem różnie tam, wiadomo, bywa. No wiadomo, no inna kultura, no inne sklepy, na przykład tureckie sklepy, no nie każdy się w tym wszystkim odnajduje, bo wiecie, Turcy to nie tylko kebab, bo to jest, wiecie, wielka, olbrzymia społeczność, no, a kebaby mają dobre,
Nie, nie tylko i wyłącznie. To trzeba im oddać.
ale najlepsze w Niemczech. <laughs> No, to duże miasta, często ten poziom tych, standard tych mieszkań jest też urągający.
Ojej, no niektóre to się naprawdę nadają tylko i wyłącznie albo do wyburzenia, albo do kapitalnego remontu.
Wyburzenia. No i korki i ciężko tam rowerem się poruszać. Skutery was wymijają 200 na godzinę z boku, bo oczywiście jakbyście nie wiedzieli, to w Holandii jest coś takiego, że tu są dwa rodzaje skuterów. Jest niebieska blaszka i żółta, czyli niebieska to jest tak jakby
Ograniczenie do 25, jeździcie po ścieżkach rowerowych.
motorower 25, jeździcie wszystkie jeżdżą po ścieżkach. Jeździcie 25 na godzinę bez kasku, a 45 na godzinę żółta blacha to jest obowiązkowy kask i możecie poruszać się po ulicy normalnie z samochodami.
Ja to wiem. Tak.
Czego oczywiście 99% żółtych blach nie robi, bo 60-70 na godzinę lecą po ścieżce rowerowej.
A wszyscy... Tak.
Te, które jadą 25 zgodnie z prawem, to jadą tak naprawdę 45 i bez kasku was mijają we dwójkę.
No ma nie na żyletę.
Nierzadko jeszcze się rowery ich trzymają, bo holują rowery.
No. To jest chore.
Także to jest totalne wariactwo. Ja uważam, że to jest największy minus Holandii w każdym mieście, a im większe, tym gorzej.
Tym gorzej.
Są częste wypadki ze skuterami, tutaj właśnie rowery.
Skutery, rowery, skutery, piesi to są bardzo, bardzo dużo z takich wypadków.
No. I tak mówię, no z minusów właśnie to jest dużych miast, że nierzadko będziecie mieli kiepską dzielnicę, jest zatłoczenie, jest duży ruch, są korki, wszędzie jest daleko, bo no nie żyjecie tylko, wiecie, w samym centrum nie mieszkacie, bo często mieszkacie na obrzeżach. Czyli do pracy będziecie mieli 11 km czy 15, a do centrum będziecie mieli też 10 km.
I trzeba wszędzie dojechać. No.
Czy 5, czy 8, to też będzie daleko, prawda? Nie to, co my mamy do centrum kilometr, bo my jedziemy sobie kilometr, no, a jest różnica 8 km.
Prawda.
No, a na przykład, no powiem wam, no i jednak ten samochód tam jest wskazany, no ale znowu stoicie w korkach, palicie paliwo.
Samochód? A, jeszcze żeby nie było. Po pierwsze to trzeba mieć też wykupione miejsce parkingowe.
Miejsce parkingowe, o czym ja zapomniałem, Agnieszka ma rację.
Jeżeli macie normalnie tam mieszkanie, czy tam domek nieistotne, musicie wykupić miejsce parkingowe.
Mhm.
Często tego miejsca parkingowego nie ma, bo macie tylko na dzielnicę, macie wykupione po prostu.
Na waszej dzielnicy i musicie po prostu parkować gdzieś kilka ulic naście dalej. Czyli wiadomo, idziecie z zakupami z buta z samochodu.
Tak. No dokładnie, albo się na chwilę zatrzymujecie pod domem, nie, ale szukacie parkingu i to na przykład w Hadze to jest notoryczne, co ja ze znajomymi rozmawiałam, to mówią, no nie ma parkingu, nie mam gdzie zaparkować, parkuję na Lidlu, no bo no nie mam gdzie.
Kilometr. Gdziekolwiek, no. Także to jest też...
Daleko od domu i muszę wychodzić co najmniej 10-15 minut wcześniej, żeby dojść do samochodu, żeby pojechać zaparkować.
Tak. To jest kolejny problem. Wiecie, nie wiecie, co jest, jak jest to bardzo frustrujące, jak wracacie po kilku godzinach z roboty zmęczeni, jeszcze byliście w sklepie, na zakupy, jest godzina już 18 ileś i wy dalej, i wtedy jest największy ruch.
Tak. I nadal szuka się parkingu, bo nie ma. Jest.
Wszyscy jadą korki i każdy świruje, każdy jest nerwowy, bo chce już być w domu.
Mhm.
I wy jeszcze szukacie miejsca, nie? I nie wiecie, jakie to jest sfrustrowane. A jeżeli już znajdziecie gdzieś w dupie, to się martwicie. A o samochód, a o to, że gdzie ja go w ogóle zaparkowałem, bo codziennie gdzie indziej.
Tak, czy ja go rano znajdę?
Także to jest lipa tutaj, w Holandii. To jest lipa. W Polsce nie ma takiego problemu, w dużych miastach wszędzie zaparkujecie.
No, wystarczy kupić tylko tam później bilecik z parkomatu i się stoi, gdzie się chce.
No, natomiast to powiem co, to plusy, a plusy na przykład to są, tam były minusy. No duże miasto plusy to jakie są? No tak jak powiedziałaś, więcej sklepów, inne marki, bo tutaj na przykład nie ma TK Maxa, nie ma Primarka, tak? Dla niektórych to jest i te różne, te wszystkie inne firmowe sklepy, o których Starbucksa,
Nie. No to jest ważne. Starbucksa, nie? Chociaż znalazłby się gdzieś na wlocie z autostrady, gdzieś widziałam.
dokładnie, jakiś tam Starbucks, niektórzy się tym no po prostu, no dla niektórych to jest fajne.
<laughs> No lubią, po prostu lubią.
Pójść sobie nawet poglądać.
Większa ilość restauracji różnorodnych, bo u nas na przykład, bo u nas nie, byliśmy tutaj w paru knajpach i takie
Większa ilość restauracji, tak zdecydowanie, oczywiście, no. No nas są w rynku generalnie, no są kawiarnie takie dla starszych ludzi.
właśnie bardziej są kawiarnie, a nie ma jakiejś takiej restauracji fajnej.
Dyskoteki są tam też, kluby, klubów jest dużo.
Tak, są.
No teraz to raczej nie bardzo, ale jest po prostu.
Jest dużo klubów.
No. No i tyle, chyba to tyle z plusów.
No i w sumie mamy jakieś tam 3 sklepy na krzyż, jeżeli chodzi o supermarket i no to tyle. Coraz więcej sklepów się tutaj zamyka na wiosce też. W sumie nie wiemy dlaczego. Czemu tu bankrutuje.
Nie wiem, ja to co potrzebuję to mam.
Ale <clears throat> no właśnie.
A jak będę chciał na przykład pojechać sobie do dużego miasta, to zawsze to na weekend mogę zrobić.
Bez najmniejszego problemu.
Ile razy jeździliśmy do Hagi, to było fajnie, było fajnie, trochę inaczej, ale już po godzinie 2 człowiek był zmęczony.
Byliśmy zmęczeni, już chcieliśmy wracać do siebie.
I jak już wracaliśmy im bliżej na te nasze tutaj te wiejskie, puste drogi, rejony, to sobie myślę, uff, a już wraca normalność.
Tak, i ludzie nawet u nas w miarę normalnie jeżdżą, nie to co w Hadze, że się jeden przez drugiego wcina, że wyprzedzają, że siedziają na zderzaku, tak.
Trąbią, trąbią. Jest tu bardzo nerwowo w tej Holandii, tak musicie wiedzieć, że jak ktoś tu w Uitzendbureau pracuje naprawdę i jest kierowcą, to ja współczuję, bo to jest taka odpowiedzialność zawieźć tych ludzi, dowieźć tych ludzi, przez te korki się przedrzeć, przez to wszystko, wiecie, no niektórzy myślą fajnie, fajnie, bo sobie pojeżdżę samochodem.
To ja współczuję. I to jeszcze na czas. Nie jest fajnie. Nie jest fajnie i ja wam to mówię z własnego...
To jest drugi etat. To jest drugi etat, za który wam nie płacą praktycznie.
Tak. Ja to... No...
No trochę przerabiałaś, no. Trochę przerabiałaś, no.
Ja to przerabiałam, bo ja byłam tutaj w dwóch agencjach, byłam kierowcą i po prostu powiedziałam, że nigdy więcej, bo ja byłam odpowiedzialna za to, żeby o czasie jechać, zatankować.
No. Za auto, zatankować, wysprzątać, no wszystko.
Ja musiałam wysprzątać, nikt mi się nie chciał zrzucać na sprzątanie samochodu.
Wiadomo.
Ja musiałam poświęcać ten czas i...
Ale to już jest temat na Uitzendbiura, także dobra, bo znowu tam wchodzimy, to jest na kolejny filmik temat, to o tym też powiemy właśnie, jakie tu można mieć pracę i co można robić w biurze.
No, ale po prostu taka, że no. Że to jest po prostu ogólnie przesrane.
Co wam może biuro zaproponować, bo jest kilka opcji.
Tak.
No, a nie wszystkie są fajne. No i natomiast teraz powiem, no plusy i minusy tej małej miejscowości, gdzie my jesteśmy.
Życie na wsi? <laughs>
No to Z plusów powiem, że jest święty spokój. Niedziela to wygląda tutaj tak, że jest pusty plac w centrum miasta i możecie odetchnąć po całym tygodniu, usiąść na głupiej ławce i po prostu odpocząć.
Praktycznie w ogóle nie ma ludzi.
Jak pogoda oczywiście pozwala.
Tak. No, jeśli pogoda pozwala.
Na pewno praktycznie jest wszędzie blisko. Nie ma jakichkolwiek jakichś tam korków, zatorów.
Jest.
Miejsca parkingowe praktycznie wszędzie się znajdzie.
I co najważniejsze, dokładnie.
Bezpłatne. Bo tu jeszcze wszystko na wioskach jest jeszcze jest bezpłatne.
Jeszcze są bezpłatne.
A co będzie za rok, za dwa, to panie racz jeden wiedzieć.
Nie wiemy, ale myślę, że Holendrzy się nie zgodzą na to, żeby tutaj za parkingi płacić.
To kolejna rzecz, bym powiedział, z plusów. Na pewno fajnie, że jest tu spokojnie, jeżeli chodzi o ludzi, bo nie ma jakichś tam za dużo młodych wariatów, świrusów. Jest tam, wiadomo, są grupki tych dzieciaków holenderskich, tych tureckich.
No są.
One tam czasem fisiują, gdzieś tam w grupach stoją, ale nie ma do czego tutaj podskoczyć tak naprawdę, nie?
No ale nie ma tutaj jakichś takich dziwnych akcji.
Nie ma tutaj w czym podskoczyć, bo tu się nic praktycznie nie dzieje. Dla mnie to jest plus. Ludzie są mili, ci starsi, uprzejmi, w niczym mi nie wadzą.
Są.
Nie ma kolejek w sklepach.
Nie ma.
Nie ma tak jak pojedziecie do Hagi, do Alberta XL czy coś, to przecież pamiętasz nawet na Rijswijku.
Tam zawsze stoi.
Na Rijswijku też pamiętasz ile razy tam w tych kolejkach, w tym Albercie.
Pamiętam, myśmy się tam nastali.
A to jeszcze nie jest duże miasto, to jest obrzeże.
Nie. No to jest obrzeże Hagi, bo to już jest wyjazd za...
Praktycznie całkowite.
No tak, no to jest obrzeże.
Mhm.
Dokładnie, bo to zaraz jest tylko jakiś kawałek drogi i już jest Delft.
Jeszcze tam bym od biedy mógł zamieszkać. Na Rijswijku.
Na Rijswijku tak.
Koniec. I nigdzie bliżej.
Ale centrum.
Nir, Wida, Den Haag. Bliżej centrum, nie.
<laughs> I tak jeszcze jak tutaj my niedaleko mamy, bo tam chyba z 5 czy 6 kilometrów, nie, ile mamy na Eindhoven?
7.
No 7. No to właśnie tak, no to tam okolice to jest właśnie Kijkduin, to też jest bardzo ładnie, bo tam jest w sumie nad morzem i też jest tak ładnie zielono, tam jest jakiś lasek, parczek.
No, tak jak tam na McDonald's, no to 7 około. Zielono fajnie jest, tak. Lasy. My lubimy lasy, bo my jesteśmy z Polski. W Polsce są dużo lasów, to my to lubimy.
To jeszcze ewentualnie ta dzielnica Hagi jest dla nas akceptowalna do zamieszkania, bo tam też jest mało ludzi. Jest kultura, jest po prostu kultura.
Tak, dodałbym do tego jeszcze, że właśnie mała przestępczość. Nie słyszę się tutaj o jakichś rozbojach, przestępstwach.
No ale wszędzie się zdarzają, no Boże.
Zdarzają się w wiadomościach. Nieraz żeśmy czytali, że helikopter latał nad nami, bo gdzieś tam gonili jakichś tam tych bandytów, kogoś tam, że komuś gdzieś tam się do auta włamali.
Mhm.
No ale to są, wiecie, jednak jakieś takie marginalne rzeczy, no nie...
Takie sporadyczne rzeczy. No wszędzie się takie coś zdarza.
Może mógł nawet ktoś po pijanemu się potknąć i z głowy szybę wybić w aucie, nie? <laughs> Przez przypadek.
Ale tutaj nawet można wieczorem sobie normalnie wyjść na ulicę i nie ma strachu.
Natomiast w Hadze, jak kiedyś była historia, jak wracała jakaś dziewczyna, to podobno przejeżdżała właśnie ścieżką i jacyś kolesie stali i skopa jej dali w rower i się wywróciła, no i tam jakoś, i chyba okradli ją czy coś.
Tak, ona się wywróciła i oni już ją pobili. Tak, okradli, pobili i to też takie marginalne sytuacje.
No to kiedyś jechałaś też, jak kupowałaś gazelę tą elektryczną, jak wracałaś, to też powiedziałaś, że tam się trochę bałaś, bo to już była chyba 10, 9 wieczorem.
O Jezu. No bałam się. No była 10 wieczorem, tak 22.
Się bałaś wracać, nie?
No bałam się, bo ja wiedziałam, jak w Hadze jest po prostu po nocy. A tam było pełno ludzi.
No kobieta sama na elektrycznym gazeli, na rowerze, no to mógł być łakomy kąsek, żeby tam gdzieś też, no wiecie, coś tam
No, żeby ktoś mnie gdzieś popchnął, Cokolwiek.
Kija w szprychę wsadził.
Tak, tak.
Nie jesteśmy w ogóle, wiecie, jakimiś tam rasistami, że na kogoś tam mówimy. Po prostu przestępczość zdarza się wszędzie. Czy to w Polsce, czy to w Czechach, czy w Niemczech.
I to nie ma reguły, jaka grupa kulturowa, prawda, skąd ci ludzie podchodzą, po prostu jest.
Po prostu przestępczość jest, nie? Ale do pewnych dzielnic się nie wchodzi, jak się nie wchodzi, jak się nie ma potrzeby i tyle w temacie, nie?
Nie.
No to są takie, no dużo jest tych plusów.
A, i co jeszcze, jaki jest plus? Na wiosce jest czysto.
Jest czyściej na wiosce, jest faktycznie nie ma takich brudów jak w dużym mieście, bo tam są zawsze śmietniki przepełnione, mewy żrą to.
Tak, ile razy są, tak. Ile razy ja na przykład jechałam na targ turecki, no to tam przy tym samym targu, jak macie normalnie kosze na śmieci, tam było pełno śmieci obok ustawionych, mewy wszystko porozrzucały, brud, syf, smród, ubóstwo, naprawdę.
Tak.
<clears throat> Nieładnie to wyglądało.
Ale też jest ludzi dużo więcej jak u nas, więcej brudzą i służby nie nadążają tak, wiesz.
Centrum, no właśnie, jest też dużo ludzi. Ale na przykład jest wioska u nas obok, gdzie też często gęsto są śmietniki poprzepełniane, no i niestety też tam mewy są. Więc też no...
No mewy się już zrobiły wszystko żerne, no ja...
Tak, więc też nie ma co generalizować. W każdym razie, no tak czy siak jest po prostu na wiosce czyściej. Często gęsto nie ma co tutaj robić, psy dupami szczekają, ale ja wolę taką sytuację niż...
I wyskoczyć gdzieś na weekend, naprawdę, się zmęczyć psychicznie i wrócić do ciszy.
Tak. Dokładnie. I docenić tą swoją ciszę, no.
O, znowu ta moja nuda codzienna. No i okej, dobra, taka rutynka.
Tak, rutynka.
Dobra, to powiedzmy, że tych plusów jest naprawdę, można by było znaleźć. Oczywiście dla każdego co innego.
No faktycznie, no tak jak Adam wcześniej wspomniał, że mieszkania tutaj są drogie i bardzo ciężko tutaj o mieszkania.
No, drogie są mieszkania, bo każdy chce właśnie mieszkać właśnie w takim cichym miejscu, przyjaznym dla dzieci, przyjaznym dla spacerku, dla pieska, żeby wyprowadzić.
I spokojnym miejscu, tak.
Każdy chce właśnie taki jakiś parczek, żeby był dookoła gdzieś plac zabaw.
Tak, tak. I tutaj absolutnie nie ma takiego problemu, żeby wyprowadzić.
Jest tego dużo, jest tego dużo.
Jest, naprawdę dzieci tutaj się czują bezpiecznie, tutaj normalnie kasają.
Ale to kosztuje.
No ponad 1000 euro za mieszkanie, to no tak trzeba lekko liczyć, 1000 dodatki.
Dobra, ale jeszcze powiem, plusy są kolejne. Wszędzie możecie poruszać się rowerem. To jest super.
Tak.
Auto jest praktycznie zbędne, jeżeli macie te 5, 8, 10 km do pracy. To absolutnie nie ma takiej potrzeby. Można zawsze kupić auto elektryczne, rower elektryczny, jakby ktoś chciał.
Można. Tak.
Tylko dwa łańcuchy, bo kradną jak cholera.
To już my się nawet zabezpieczamy dwoma łańcuchami, mamy też uloka łańcuch i tam się dopinamy, gdzie to tylko możliwe.
Tak.
No bo strach, no bo niestety przez to, co się wydarzyło już od 2 lat, no to
Dwóch, trzech nawet pewnie.
zwiększyła się kradzież rowerów.
No bo elektrycznych jest coraz więcej, to wiadomo, kradną na baterię.
Ale teraz już nawet wszystkie kradną, już nie patrzą na to, tylko patrzą.
A wszystkie kradną jak leci.
Coś o tym wiemy.
Dobra, no to jest tych plusów jest faktycznie, jak sobie tak pomyślę, dużo. Ale to jest dobre, że tutaj samochodu nie potrzebujecie, natomiast w dużym mieście to raczej potrzebujecie.
Wszędzie trzeba auto.
Albo tramwaj. Jeżeli macie tą taką specjalną kartę OV Chip Card, ją trzeba naładować i to jest taki normalny bilet, że wchodzicie tam do autobusu czy do tramwaju, odbijacie się i jak wychodzicie, to też musicie się odbić.
Autobus, tak.
I wtedy no tańsze są przejazdy niż jakbyście bilet u kierowcy kupowali. To niebo tańsze.
No właśnie.
I to jest karta normalnie na tramwaj, na autobus i na pociąg.
No właśnie. Mówię, parkingi są bezpłatne, często galerie są bezpłatne, żeby wjechać godzina, dwie czy 3 godziny nawet za darmo, także to nie jest na przykład do pomyślenia w Hadze, bo w Hadze od razu płacicie za każdą godzinę w centrum.
Ta pierwsze 3 godziny za darmo. Nie pamiętam, ile myśmy płacili, ale z...
No, Aga, około 5 euro jest za godzinę, 4 coś euro jest.
Chyba właśnie 4,50 było na Rijswijku, jak myśmy ostatnio na to płacili.
No, w zależności od dnia, od godziny to się zmienia, ale często byliśmy 2-3 godziny, to i nieraz zapłaciliśmy 15 euro, pamiętam, za parking na centrum Hagi.
Ale i to myślę za godzinę. No, ale to na centrum Hagi, to tak było.
No to, a z minusów to właśnie tak jak Aga powiedziała, no ciężko jest o mieszkania na takich miejscowościach, więc albo duże miasto, łatwiejsze mieszkanie w gorszej dzielnicy, albo coś spokojnego, fajnego, bezpiecznego, czyli niby macie większy czynsz, ale nie płacicie za parking obowiązkowy co miesiąc.
Tak. I większa kasa za to.
Nie stresujecie się za jakieś straty za samochód czy za coś.
Dokładnie.
No to też kosztuje, no słuchajcie, spokój, bezpieczeństwo kosztuje, tak?
Tak. A w ogóle to jest bezcenne, tak naprawdę to jest bezcenne.
To jest bezcenne, bo jak pojedziecie na przykład w niedzielę do Hagi, do centrum, to tam będzie tak samo ludzi dużo jak w poniedziałek rano.
Będzie.
Tam będzie tak samo ludzi dużo jak w piątek wieczorem. Tam zawsze są ludzie. Nie uciekniecie od tego.
No myśmy to przerabiali, jak mieliśmy urlop, pojechaliśmy sobie właśnie na centrum Hagi, tam w środku tygodnia. Nie pojechaliśmy w sumie autem, tylko rowerem, bo była ładna pogoda.
Mhm.
Bo stwierdziliśmy, że nawet rowerem i szybciej nie martwimy się o parking, bo gdzieś mega ciężko było zaparkować, bo 3, 2, 1.
To rower było ciężko zaparkować. Otwórz sobie tego, o, bo tutaj, o, no, otwieraj. Aj, bo ja zatykam, no.
Woo!
Boże, jedyny.
Ale strzeliło.
Ale szampan. Dobra, to ja też tutaj otworzę sobie tego. Uwaga. O Boże, jedyny.
Wow, głośniej niż u mnie.
O Jezu, aż mi tu na butelkę naszedł.
O!
O, łoto menda. No właśnie, aż mi tu zdarł szkło.
Co, chcesz się zamienić?
Ha! Szkło mi zdarł. Nie, nie chcę.
Nie chcesz?
Nie łamał główki. No.
<laughs>
A co, twoje jest dobre? <laughs> Żartuję. No.
Nie no, chcesz, to proszę bardzo.
Zawsze wezmę. Ale moje to A to... Ty prawilniaku, twoje też strzeliło, patrz, tutaj ci. No.
O, a tak
No, tak to wygląda, słuchajcie, z minusów. Bo już kończąc, zostały 2 minuty, więc trzeba się sprężać. To z minusów powiem tak, dla ludzi, którzy nie lubią takiego za dużego spokoju, są młodsi.
Chcą się wyszaleć na dużym...
Tak jak powiedziałem, przyjechali z mniejszych miast Polski na przykład po to, żeby zobaczyć trochę tej Holandii. Chcą ten zgiełk poczuć, chcą Primarka, bo są jakieś promocje, chcą TK Maxa, bo TK Maxx tu jest zajebisty, uważam.
Tak. Chcą Decathlona, MediaMarkt większy, czy w ogóle zupełnie inne sklepy.
Tak, tak, żeby to wszystko było, różne knajpy, nie knajpy, restauracje, chcą grecką, chcą indyjską, chcą taką, to...
My nie mówimy, że to jest złe.
Nie, tylko mówię, jeżeli oni tak właśnie chcą, ci wszyscy inni ludzie, to To tak, to jak najbardziej jakaś Haga, jakieś Rotterdamy, to wiesz, to przeżyją te mieszkanie, przeżyją dzielnicę, bo my też mieszkaliśmy na Rotterdamie Zaudzie i de facto tyle się nasłyszeliśmy złych historii o tej dzielnicy, a wcale tak źle nie było.
My sobie cenimy spokój, po prostu. Proszę bardzo. Tak, mieszkaliśmy tam. Odpukać, nic nam się tam naprawdę nie stało.
Tak.
Ale to też było trochę czasu temu.
No ale się nic nie stało i opinię można sobie wsadzić w kieszeń.
Nie, nic nie stało, nie. Dopóki człowiek tak naprawdę sam się nie przekona na własnej skórze, to nie może się sugerować opiniami innych.
Tak. Tak. I powiem wam, że takie dzielnice tutaj, te domki takie spokojne, że tu są te spokojne holenderskie rodziny, to jest naprawdę fajne. Możecie odpocząć po całym tygodniu pracy.
Może.
Wiecie, w pracy macie huk, maszyny, jakieś taśmy chodzą. No dziwne, że jeszcze chcecie po prostu stać w korku godzinę czy dwie do domu, czy chcecie iść na centrum, gdzie wszyscy jazgają wam jeszcze cały weekend wam jazgają.
Zgiełk. Nie, ja bym na przykład tego nie chciała. Nie.
Pójdziecie do Starbucksa, nie ma gdzie usiąść, bo wszystko zajęte jest 200 ludzi.
Nie ma i są kolejki jeszcze na zewnątrz.
No, minusy? No, dla niektórych może być nudno. Kurde, ja nie widzę większych minusów.
Jedyny minus, jaki ja naprawdę widzę, to jest, i do którego bym się mogła przyczepić, to naprawdę to są te koszty mieszkań. Że tutaj są za duże.
A tak, o to jest olbrzymi minus.
To jest naprawdę jeden, jedyny minus, do którego mogę się przyczepić.
Mhm. Taki jeden z większych, tak.
A tak to nie mamy żadnego. Wszędzie mamy blisko, wszędzie jest fajnie, lekko, przyjemnie, tak.
Cicho, spokój. Wiecie, co was czeka. Wiecie, jak rano wyjdziecie na weekend, wiecie, co was będzie czekać wieczorem, wiecie, co będzie za tydzień.
Dokładnie.
To jest pewne. Nie ma robót. O, inne miasta są jeszcze większe, rozkopane ciągle. Gdzieś tam jakieś drogi robią.
Nie, tutaj tylko gdzieś było na obrzeżach, ale jakoś teraz to nie dotyczyło bezpośrednio w centrum, myśmy nie mieli żadnych robót, żeby drogi pozamykane.
Wiecie, bierzecie ten głupi rower, zawiążecie go łańcuchem i macie wszystko w D, za przeproszeniem.
Tak. Nikogo nie interesuje. Wszędzie tutaj się dostacie rowerem. To nie problem.
Także na pewno jest więcej plusów jak minusów.
Tak.
Mieszkania w małej miejscowości, w dużej dla innych będą plusy, ale nie dla nas, bo my generalnie nie chcemy tego zgiełku, tego wszystkiego, bo fajnie sobie pojechać na chwilę, zobaczyć, jak wszystko wygląda, porobić zdjęcia, się nacieszyć, pozwiedzać, pójść do Chinatown, wszędzie i sobie wrócić do siebie, do tej nudy, do tego spokoju.
O, tak, prawda. Mhm.
I odpocząć, po prostu odpocząć, bo ja się tam chętnie namęczę 2 dni, ale ja chcę sobie przyjechać do siebie na wioseczkę, mieć ciszę, spokój
To nuda.
i odpocząć na następny tydzień. Tą nudę. No, niech zwał nuda, no. Dla niektórych nuda, dla innych relaks. Nie na darmo ludzie kupują kampery, przeprowadzają się na wieś.
Nie na darmo, bo sobie też zaczynają cenić ciszę i spokój.
I to nie jest nuda, tylko to jest trochę inne życie po prostu.
Sposób na życie.
Tak. Dobra, no to może tak trochę było chaotycznie, bo tutaj mnie znowu ogranicza, wiadomo, czas na aparacie, bo robimy z aparatu na 22 minuty, już jest 37 sekund.
Tym miłym akcentem. <laughs> To w takim razie się żegnamy i do następnego filmu.
I miłego weekendu. No.
Miłego weekendu. Na razie.
Bye!